Prosimy dzisiaj Jezusa, aby pozwolił nam oddzielić rzeczy ważne od tych, które zaprzątają nasze głowy, nasze serca. Chrystus wysłużył nam zbawienie. Owoce zbawienia są dla nas dostępne w sakramentach świętych. Ale czy wyciągamy po nie rękę? Czy jesteśmy otwarci na to wszystko, co jest dla nas w Eucharystii, w spowiedzi świętej? A może jednak jest wiele spraw, którymi zajmujemy się na co dzień, a one często zasłaniają nam Boga, zasłaniają nam Chrystusa, który nas kocha i który chce dla nas jak najlepiej. Podejmujemy wiele decyzji. Zapominamy czasami, że wszystko, co robimy w naszym życiu, przynosi jakieś określone skutki. Prośmy zatem Chrystusa, aby dzień dzisiejszy przyniósł dla nas jak najlepsze skutki, jak najlepsze rozwiązania. Będą one takie wtedy, gdy będziemy blisko Jezusa, gdy pozwolimy sobie w tym dniu na to, aby poszukać prawdziwych owoców zbawienia, aby poszukać Boga, który chce być obecny w naszym życiu.